Tytułu zasłużony dla Henryka. Wszystkiego najlepszego, serdeczne gratulacje. Przyjmuj. Bardzo. Bardzo. Tak. Chciałem wręczyć również zasłużony medal. Tutaj z herbami Suwałk zasłużony. Ten akurat jest trochę nie najlepszy, ale to tego można nosić.
Legitymacja.
Jest legitymacja. Zasłużony. 14.
Zdjęcie.
Tak. I jeszcze jest jedna rzecz, którą pan Henryk sam sobie powiesi. Już jest gotowy gwóźdź, na którym zawiśnie na korytarzu w galerii zasłużonych dla naszego miasta.
Henryku, drogi przyjacielu, chcemy Tobie podziękować za to, co czynisz dla suwalskiej gospodarki i dla tej sfery społecznej. Na mój wniosek Rada Miejska nadała Tobie ten honorowy tytuł. To jest taki honorowy, zaszczytny tytuł, zasłużony dla naszego miasta. Twoich tych zasług na przełomie tych minionych lat jest bardzo dużo. Ostatnio można było o tym wszystkim przekonać się, uczestnicząc w Twoich jubileuszach. Dziękujemy za dotychczasowe dokonania, za wsparcie tej również sfery społecznej, za wsparcie suwalskiego sportu w różnych dyscyplinach sportowych, zaczynając od badmintona, SKB, Litpol-Malow, to jest marka, ale i Wigry Suwałki, ale również i Ślepsk Suwałki od 2 miesięcy, tak?
I kultura nasza.
Podpisana oczywiście działania kulturalne, działania jakieś charytatywne, które są realizowane przez różne instytucje, organizacje działające w naszym mieście. Jeżeli z taką częstotliwością Rada Miejska będzie nadawała tytuły zasłużone dla naszego miasta, to w tym mieście nie ulega wątpliwości, będzie coraz lepiej, a że jest coraz lepiej, to jest zasługa właśnie takich osób jak Ty. Serdecznie dziękujemy, życzymy wielu osiągnięć w pracy zawodowej, w biznesie, ale również tej aktywności gospodarczej w sferze właśnie okołobiznesowej. Zasiadasz w różnych gremiach, reprezentujesz suwalskich przedsiębiorców i cieszymy się, że znajdujesz na to wszystko czas, że zawsze, kiedy zwracam się do Ciebie o przedyskutowanie jakiejś sprawy, o konsultacje, to spotykam się z życzliwością i właśnie z takim merytorycznym wsparciem. Wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, jestem zaszczycony. Dziękuję bardzo za to wyróżnienie, za to, że dostrzegliście moje ponad 40-letnie już przebywanie w Suwałkach. Wiem, że w tym wyróżnieniu swoje zdanie miała również Rada Gospodarcza przy panu prezydencie. To szczególnie mnie cieszy, że moi koledzy przedsiębiorcy doceniają to, co wspólnie tutaj robimy. Rozumiem, że ten tytuł zasłużony, który jest dla mnie zaskoczeniem, nawet sobie potem, jak się dowiedziałem o tym, że coś takiego jest, robiłem rachunek sumienia, czy rzeczywiście ja zasługuję na to. No,
Zasłużenie dostałeś.
<laughs> jak tutaj jestem, to chyba zaakceptowałem to. Ale również pomyślałem sobie, że ponieważ jeszcze pałeczki takiego nieformalnego lidera biznesu, którą otrzymałem kilka lat temu od Jurka Wawruka, jeszcze nie zamierzam oddawać. W związku z tym wydaje mi się, że jeszcze kilka spraw chciałbym temu miastu przysporzyć. Wydaje mi się, że najlepiej to zrobię, jeżeli będę dbał o te miejsca pracy, które w tej chwili u nas są, jest ich prawie 500 i będzie ich jeszcze więcej, bo dosłownie w tych dniach toczą się negocjacje na taki duży projekt ze Skandynawami za 100 milionów złotych, z tego 40 milionów będzie w Suwałkach. Czyli miejsca pracy nowe będą. Mam również taką chęć i działamy, żeby reaktywować nasze tutaj stowarzyszenie czy izbę handlową, gospodarczą w Suwałkach, żeby po prostu przedsiębiorcy byli właściwie i z atencją właściwą reprezentowani. Jesteśmy już w trakcie tego tematu. Mam również taki pomysł od dawna zresztą, żeby założyć u nas w oparciu o tą izbę, w oparciu o moją firmę, ale w oparciu, myślę, że jakieś państwowe i czy samorządowe fundusze, Fundację Przedsiębiorczości. To się trochę tak chyba nawet wpisuje w to, co pan prezydent zamierza w ramach strategii robić, bo im więcej będzie różnego rodzaju działań takich przedsiębiorczych, tym więcej będzie miejsc pracy, tym więcej będzie Suwałkom przybywało i wartości, i chwały. Czyli dziękując jeszcze raz za to, co Państwo mnie tutaj uhonorowali, zobowiązuję się, bo jest to również zobowiązanie, że postaram się jeszcze troszkę naszemu miastu, państwu, naszym Suwalczanom dołożyć.